Witajcie serdecznie, dzisiaj dzień 15. Także otwieramy już okienka numer 15. Mamy w Harrym jedną z bliźniaczek Patil. Zobaczmy, co jest w 15 po stronie Gwiezdnych Wojen. I mamy tutaj bodajże to jest chyba okręt kontroli droidów, także wydaje mi się, że to jest jakaś konstrukcja. Także dzisiaj chyba znowu punkcik poleci w stronę Harry'ego, ale złóżmy najpierw, zobaczymy, jak się będzie to wszystko prezentować. Dobrze, także może przejdziemy. Figurka jest złożona. Jak widzicie, sukienka prezentuje się w ten sposób. Mamy tutaj dwa nadruki twarzy. W sumie oba są pozytywne, bo i tutaj jest w sumie zadowolona, i tutaj w sumie jest szczęśliwa, także nie ma jakiejś takiej groźnej minki. Dodatkowo różdżka, trzy różdżki na zapasie. No i to tyle, jeżeli chodzi o pannę Patil. Zobaczmy jeszcze tutaj teraz może faktycznie pojazd klanu bankowego. Jak widzicie, mini konstrukcja. No, idzie rozpoznać, idzie oczywiście jak najbardziej. No ale wiadomo, że to jest tylko konstrukcja, też jakichś tam specjalnych elementów w sumie tutaj nie mamy. Dwa groszki tylko na zapasie, także tutaj raczej z czystym sumieniem punkt mogę przyznać Harry'emu Potterowi, także to już jest bodajże 9. punkt na stronę Harry'ego. 9 do 6, znowu 3 punkty przewagi dla Pottera, także to tyle by było, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. No i widzimy się jutro. Trzymajcie się, cześć.